Telegramem z Jasnej Góry. Najważniejsze wydarzenia mijającego tygodnia w skrócie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sylwia Michalska, witam Państwa serdecznie w imieniu redakcji Radia Jasna Góra i zapraszam na przegląd najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia w sanktuarium. Do tej krypty można zajrzeć tylko raz w roku w listopadzie i niezmiennie wzbudza ona wielkie zainteresowanie wśród pielgrzymów i turystów. W XVII-wiecznej krypcie, znajdującej się w tzw. przybudówce Kaplicy Matki Bożej, w niszach wykutych w skale, przez 6 wieków chowani byli mnisi paulińscy. Ojciec Sebastian Matecki podkreśla, że to wyjątkowe miejsce modlitwy za zmarłych.
Wejście z tej trzeciej części kaplicy Matki Bożej po schodach w dół, trzeba uważać, te schody są dość strome, ale warto pomodlić się, warto w ten świat taki wyciszony i oddzielony wejść, gdzie zadumą swoją obejmujemy i tych, którzy odeszli, za nich dziękujemy Panu Bogu, ale też, żeby pomyśleć o sobie, o naszym życiu, o naszym moim dziś, jak ja żyję, na jakiej jestem drodze, czy ona wiedzie ku niebu.
Krypta w podziemiach Kaplicy Matki Bożej wpisuje się w specjalnie opracowany przez jasnogórskich przewodników szlak tematyczny, który ukazuje Jasną Górę od strony pełnionej od początku swoich dziejów funkcji nekropolii, miejsca pochówku zakonników, duchownych i świeckich, a w nowszych dziejach również przechowywania pamiątek po narodowych bohaterach. Nekropolia Jasnogórska to nie tylko krypty, mówi siostra Małgorzata Kierznowska, dyrektor Jasnogórskiego Centrum Informacji.
Stworzyliśmy taką trasę, żeby nie było tylko atrakcją wejście do krypty, ale pokazanie też miejsc, gdzie możemy pomyśleć o naszych zmarłych. I takimi miejscami, po pierwsze, w Bazylice Jasnogórskiej są kaplice boczne. W ogóle w kaplicy są 4 krypty i 4 są w bazylice. Dołączyliśmy do tej trasy jeszcze wieczernik, bo to jest miejsce cmentarza jasnogórskiego. I w tym wieczerniku na ścianach można podziwiać postacie świętych polskich.
Jasna Góra to przede wszystkim sanktuarium maryjne, główny klasztor zakonu Paulinów, a przez wieki również twierdza wojskowa. Przygotowany przez Jasnogórskie Centrum Informacji szlak Krypty Jasnogórskie ukazuje to miejsce od mniej znanej strony. Przez cały miniony tydzień trwały na Jasnej Górze paulińskie rekolekcje zakonne. Uczestniczyli w nich ojcowie i bracia, którzy na co dzień posługują w różnych klasztorach i parafiach paulińskich w Polsce i na świecie. Konferencję głosił ksiądz profesor Waldemar Rakocy ze Zgromadzenia Księży Misjonarzy, profesor nauk teologicznych. Rekolekcjonista podkreślał, że poprzez wiodący temat prawdy wiary chrześcijańskiej i jej moralne oraz egzystencjalne aplikacje Chciał podczas konferencji pogłębiać prawdy wiary.
Staram się przybliżyć główne prawdy wiary w pierwszej konferencji danego dnia, a w drugiej aplikacje moralne, egzystencjalne tych prawd wiary. Aplikacja jako zastosowanie do życia. Mówiłem o Bogu Stwórcy, który jest jedynym Panem życia i śmierci, ale korzysta tylko z prawa do życia. I co z tego wynika? Na przykład Bóg chroni każde życie na każdym etapie, w każdej postaci. Było o Bogu miłości. Dalej o Bogu Odkupicielu i o ludzkiej godności.
Ojciec Mirosław Legawiec obecnie posługuje w klasztorze w Todtmoos w Niemczech. Dla Paulina rekolekcje to też możliwość spotkania współbraci z różnych regionów.
Ubogacenie wielkie, no nawet już dzisiaj spotkałem współbraci, na przykład jednego z Kamerunu, który mi opowiadał, jak oni tam teraz żyją, co przeżywają. To bardzo buduje i motywuje. Dlatego bardzo lubię przyjeżdżać na rekolekcje na Jasną Górę, bo nawet zwykły taki spacer, pójść, nie wiem, do kaplicy, na adorację, człowiek spotyka mnóstwo rozmodlonych ludzi. To jest takie, no właśnie to powietrze jasnogórskie zupełnie inne niż może nawet i w domu.
Ojciec Wiesław Zając, który od 23 lat przebywa na Słowacji, podkreślał, że podczas rekolekcji powierzał na Jasnej Górze także swoich parafian.
Jak już wyjeżdżałem, wiedzieli, że jadę na Jasną Górę, to wszyscy prosili o modlitwę. Też z takim bagażem próśb przychodzę do Matki Bożej, przedstawiam i bo tak wzajemnie potrzebujemy się pocieszać. Na Słowacji jest bardzo taki silny kult do Matki Bożej.
Na program rekolekcji składały się codzienna Eucharystia, konferencje i adoracja Najświętszego Sakramentu. Był też Dzień Sakramentu Pokuty i Pojednania. Odzyskanie przez Polskę niepodległości uczciły już w minionym tygodniu dzieci z przedszkola niepublicznego Zgromadzenia Sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego w Częstochowie, które przygotowały w kaplicy Świętego Józefa na Jasnogórskich Halach Patriotyczną Akademię. Trzeba pokazywać dzieciom, że są Polakami, jakie są ich barwy, jakie jest godło i co to znaczy być dobrym Polakiem, mówiła siostra Dorota Łapacz, dyrektorka przedszkola.
Wyjdą z przedszkola z takim poczuciem, że Krakowiak to polski taniec, że w Warszawie można spotkać syrenkę, że w Toruniu zje się najpyszniejsze pierniki i że Wisła wpada w Gdańsku do morza, skąd dalej po prostu mogą popłynąć w świat. Ale chcemy tym dzieciom wpajać, że być Polakiem to jest dumna i to jest piękna sprawa. Może one jeszcze nie rozumieją słowa tożsamość, ale już wiedzą, że są Polakami.
Patriotyczna Akademia upamiętniająca odzyskanie przez Polskę niepodległości w wykonaniu przedszkolaków nosiła tytuł Jesteśmy Polką i Polakiem.
W pierwsze czwartki miesiąca odbywa się na Jasnej Górze szczególna modlitwa wdzięczności za dar kapłanów, wszystkich osób konsekrowanych i prośby o nowe powołania do szczególnej służby Kościołowi. To czuwanie powołani dla powołanych. Na wieczorną modlitwę zaprasza w każdy pierwszy czwartek miesiąca ojciec Jakub Szymczycha, organizator comiesięcznych spotkań.
Zróbmy coś dla siebie w dobrym tego słowa znaczeniu. Bądźmy razem, siostry zakonne, kapłani, w pierwszy czwartek miesiąca, dzień ustanowienia Eucharystii, dzień ustanowienia kapłaństwa i umacniajmy się Chrystusem, którego adorujemy przez ten wieczór, tę noc, aby potem tego Chrystusa nieść do tych, do których jesteśmy posłani, aby sami się umocnić. Umocniony kapłan nakarmiony Chrystusem może dopiero karmić. Umocniona, nakarmiona Chrystusem siostra może dopiero jako matka karmić duchowo swoje dzieci.
Czuwanie powołani dla powołanych w pierwsze czwartki miesiąca rozpoczyna apel jasnogórski, a kończy Eucharystia o północy. Słoneczną jesienną aurę wykorzystywali do odwiedzenia Jasnej Góry w minionym tygodniu uczestnicy niewielkich grup zorganizowanych i indywidualni pielgrzymi. W poniedziałek zakamarki jasnogórskie zwiedzali trzecioklasiści ze szkoły podstawowej imienia Henryka Sienkiewicza w Rzeżęczycach. Ich nauczyciel i jednocześnie organista posługujący na Jasnej Górze Marcin Gawenda nie tylko zagrał dla młodej widowni, ale także zabrał dzieci, by organy w bazylice mogły podziwiać z bliska. O wrażeniach, o tym, co lubią na Jasnej Górze i jak powinno się tu zachowywać, opowiadały Antonina i Magdalena.
Jesteście tutaj, czyli gdzie?
Na Jasnej Górze.
Po co tutaj trzecioklasiści przyjechali?
Na odsłonięcie obrazu.
Jak należałoby się zachować?
Uklęknąć i się przeżegnać. Na pewno cicho.
I nie hałasować dużo.
Rzecz jasna nie biegać.
Mi się bardzo podoba tutaj.
Mi też. Właśnie tak No i tak cicho, że wszędzie sobie możemy pozwiedzać.
Fajnie jest.
Ja lubię przychodzić do skarbca, bo tam mogę sobie pooglądać różne biżuterie.
Ja ogólnie lubię tą wieżę.
Marianna i Mateusz, młode małżeństwo z Łodzi, przyjechali, by, jak podkreślają, przedstawić czteromiesięczną córeczkę Stasię Matce Bożej. Zdaniem Marianny teraz, po urodzeniu dziecka, inaczej patrzy na Matkę Bożą niż wcześniej.
Była bardziej odległa, a teraz w momencie, kiedy jest Stasia z nami, widzę dużo podobieństw do niej w tym oddaniu i wreszcie wiem, czym jest naprawdę taka bezinteresowna miłość. Jak sobie przywołuję historię Maryi, tak po ludzku patrząc, to zupełnie inny poziom podziwu mam dla niej.
Kogo chcemy pozdrowić? Wszystkich, którzy nas słuchają i
wszystkich, którzy są dzisiaj smutni, mimo tego, że na Jasnej Górze świeci słońce. Niech im świeci słonko i zewnętrzne, i wewnętrzne.
W drodze na odbywający się w Krakowie zjazd formacyjny dla przełożonych Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia Jasną Górę odwiedziły siostra Ignacja i siostra Maria Józefa z Łodzi.
Podkreślały, że pobyt tutaj to czas wspomnień i zawierzenia spotkania formacyjnego.
Przyszłyśmy się tutaj pokłonić, zawierzyć jej ten czas spotkania formacyjnego, no i jak dzieci do mamy, żeby się przytulić do jej serca.
Ja pierwszy raz na Jasną Górę przyjechałam jako uczennica klasy czwartej, tuż przed maturą. I ja tutaj po lewej stronie jest taka skrzyneczka z intencjami. Ja tam złożyłam taką intencję. Napisałam, że Matko Bożo, jeśli zdam maturę, to ja na pewno zostanę siostrą zakonną. I Matka Boża wysłuchała, jestem już 25 lat. Ja sobie teraz to przypomniałam.
W Zgromadzeniu Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia służy około 300 sióstr w 32 placówkach na świecie. Zgromadzenie prowadzi m.in. Młodzieżowy Ośrodek Wychowawczy dla Dziewcząt, domy samotnych matek, świetlice terapeutyczne i przedszkola. I to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Przypominamy, że Radio Jasna Góra nadaje swój całodobowy program także w internecie. Nasz adres www.radiojasnagora.pl. Informacje z Jasnej Góry przygotował dla Państwa zespół Biura Prasowego Jasna Góra News, a przedstawiła Sylwia Michalska, Radio Jasna Góra. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.